Witam wszystkich, Ranczo Zielony Zakątek się kłania. Dzisiaj taka akcja z modyfikacji pompy. Krótki opis. Pompa taką jak widać na filmie, do ciągnika. Wąż ssący założony sto dziesięć fi. Czy oczywiście to jest kawał węża plus rura łącząca od kanalizacji sto dziesięć fi. Wszystko wylot dwa cale. Obroty na ciągniku pięćset czterdzieści. Wszystko na wolnych obrotach. Oczywiście przełożenia. Przełożenia, którymi robił mój znajomy. Dokładnie nie wiem przełożeń, jak, jak co i ten. Jakie rozmiary kół, nie wiem. Widać, to działa. Przed tym co był film z tej samej pompy, tylko że wąż był pięćdziesiąt. No ale obroty musiały być tysiąc sześćset. Po, poszło dużo więcej paliwa, a no efektu trochę, efekt trochę mizerny był. No zobaczymy, jak to ta pompa pójdzie, ile to zajmie wypompowanie tego mojego zbiornika już do przygotowania, już do akcji kopania.
Pompę przed uruchomieniem trzeba, no niestety taki ma duży minus, zalać. Zalać te, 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 te węże, co tam sące, te sto dziesięć fi, co widać na filmie. Jest to ta, taką małą pompę wrzuciliśmy, bo, bo dla ułatwienia sprawy. Na razie widać to schodzi, schodzi. No ale też jest wody, tak? Też jest wody. Pompujemy to wszystko z tyłu tam. Tam jest yy, kanalizacja zrobiona. Melioracja, o. Melioracja, bo leciało mi, wyleciał mi ten słowo. Melioracja jest zrobiona, wszystko. Melioracji będzie spierdalało dalej. Dzisiaj mamy ładnie, bo dzisiaj jest niedziela, mamy fajną pogodę, ale od jutra potem jest już zjazd temperatury. Woda, woda mówię, deszcze, burze i zimno, już jest już chyba już tych, tych, tych ogrodników tam nie będzie, bo temperatury zjechały minus jeden, minus dwa, zero. Także mam, myślę, że to jest ciekawy materiał na filmek. Udostępnić pompę. Niech każdy pisze w komentarzach, może coś, coś by ją ulepszył jeszcze. Nie wiem, czy nie dołączę drugiego węża tam, jeszcze góry nie rozbudujemy. Ale to zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Teraz tylko będę patrzał się, ile to godzin zajmie to wypompowanie. Dobra, do usłyszenia. Ranczo Zielony Zakątek się kłania. Hej.
Witam wszystkich, Ranczo Zielony Zakątek się kłania. Dzisiaj taka akcja z modyfikacji pompy. Krótki opis. Pompa taką jak widać na filmie, do ciągnika. Wąż ssący założony sto dziesięć fi. Czy oczywiście to jest kawał węża plus rura łącząca od kanalizacji sto dziesięć fi. Wszystko wylot dwa cale. Obroty na ciągniku pięćset czterdzieści. Wszystko na wolnych obrotach. Oczywiście przełożenia. Przełożenia, którymi robił mój znajomy. Dokładnie nie wiem przełożeń, jak, jak co i ten. Jakie rozmiary kół, nie wiem. Widać, to działa. Przed tym co był film z tej samej pompy, tylko że wąż był pięćdziesiąt. No ale obroty musiały być tysiąc sześćset. Po, poszło dużo więcej paliwa, a no efektu trochę, efekt trochę mizerny był. No zobaczymy, jak to ta pompa pójdzie, ile to zajmie wypompowanie tego mojego zbiornika już do przygotowania, już do akcji kopania. Pompę przed uruchomieniem trzeba, no niestety taki ma duży minus, zalać. Zalać te, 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 te węże, co tam sące, te sto dziesięć fi, co widać na filmie. Jest to ta, taką małą pompę wrzuciliśmy, bo, bo dla ułatwienia sprawy. Na razie widać to schodzi, schodzi. No ale też jest wody, tak? Też jest wody. Pompujemy to wszystko z tyłu tam. Tam jest yy, kanalizacja zrobiona. Melioracja, o. Melioracja, bo leciało mi, wyleciał mi ten słowo. Melioracja jest zrobiona, wszystko. Melioracji będzie spierdalało dalej. Dzisiaj mamy ładnie, bo dzisiaj jest niedziela, mamy fajną pogodę, ale od jutra wiadomo już zjazd temperatury. Woda, woda mówię, deszcze, burze i zimno. Już jest za... Już chyba już tych, tych, tych ogrodników tam nie będzie, bo temperatury zjechały minus jeden, minus dwa, zero.
Także mam, myślę, że to jest ciekawy materiał na filmek. Udostępnić pompę. Niech każdy pisze w komentarzach, może coś, coś by ją ulepszył jeszcze. Nie wiem, czy nie dołączę drugiego węża tam, jeszcze góry nie rozbudujemy. Ale to zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Teraz tylko będę patrzał się, ile to godzin zajmie to wypompowanie. Dobra, do usłyszenia. Ranczo Zielony Zakątek się kłania. Hej.